Stary, poczciwy jeden dziewięć w Sharanie. Olej dziesięć W czterdzieści, Mobil. Panie kurwa, to trzeba zmienić już olej, bo to gęściejszy trzeba zalać, bo to już jest przebieg, to już jest trzysta czy czterysta tysięcy, to już się zmienia olej na dziesięć W czterdzieści. No i takim sposobem, zanim sil-, zamiast silnik zrobić jeszcze powiedzmy sto czy dwieście, zrobi pięćdziesiąt. No ale nie wytłumaczysz, nie przegadasz, nie wytłumaczysz. No i dziesięć W czterdzieści jest tańszy o piętnaście złotych, na przykład czy dziesięć na bańce. W wolnych chwilach zajmuję się też tuningiem. Tutaj jest szaran na glebie. Ja przystępuję do wymiany rozrządu w tym pięknym... E, przystępuję do wymiany rozrządu. Dziadek szaran ogarnięty, klocki, zobaczcie, innowacyjna technologia wymiennych okładzin. Olej do silnika z powrotem nalany pięć W czterdzieści. Czy coś się stanie? Myślę, że nie. Będzie działać, jeśli oczywiście nie było nalane na jakąś dziwną okoliczność czy maskowanie czegoś. Chociaż ten silnik nie cieknie, mm, jakieś takie zapocenia tutaj, ale on nie myty, nie picowany, więc nic dziwnego. Pracuje ładnie, równo, nie dymi. I olej z powrotem nalany, pięć W czterdzieści nalałem. Czy można to zwrócić, odwrócić, jeśli ktoś nalał jakiś inny olej niż być powinien? Pewnie, że tak, nic się nie dzieje. No pod warunkiem, że silnik nadal jest zdrowy. Także mm, wybuchnąć nie wybuchnie. Aha, jeszcze mamy do sprawdzenia pewną okoli-, pewną usterkę, znaczy w, w jakichś okolicznościach podobno coś syczy. Ja tutaj słyszałem coś pod maską, jak się go zgasi, ale e, jakaś diagnoza jest wstępna postawiona, że to może być serwo hamulca. Nie chciałbym, żeby to było serwo hamulca, bo to wyciągnąć stamtąd nie będzie przyjemne. A dodatkowo mamy już takie serwo dostarczone, które nie wygląda zbyt fajnie. Zaraz wam pokażę. Mam tutaj takie serwo. No, no też stare, kurczę, nie wiem, czy to warto robić takie rzeczy, bo dużo roboty, a później założymy i może być gorzej niż teraz. Ja bym tu już ewentualnie, jeśli chodzi o hamulce, to ani tarcz, ani klocków ze szrotu, ani pomp hamulcowych się nie kupuje, takie moje zdanie. No ale dobra, zobaczymy, może to nie serwo. Coś syczy, wiem, że syczy i nie zawsze. Muszę to sprawdzić, co syczy i jak syczy. No i słuchajcie, diagnoza jednak jest słuszna, jeśli chodzi o serwo i o syczenie. Przy odpuszczeniu pedału hamulca przez chwilę syczy i tam jest taka osłona gumowa. Kiedy drugą ręką naciskam, a tą osłonę naciągnę, to To słychać jak syczy, czyli będziemy mieli uszkodzone serwo hamulcowe. E, pomału sobie tutaj rozkopuję. Tak czułem, że to nie będzie prosta robota. Zobaczcie, serwo jest tam upchane za agregatem A B S-u, więc agregat do wyciągnięcia tak samo. I co na pierwszy rzut oka widać, przynajmniej ja już wiem, że to serwo, które klient dostarczył, nie jest kompatybilne z tym autem. Na pewno jest to inna wersja. Patrząc na pompę, już widzę, że tutaj mamy czujnik ciśnienia w pompie. Tam przy tym serwie, które mamy z pompą, tego nie ma. To akurat nie problem, bo pompę przełożył, ale tam w serwie wchodzi jakaś wtyczka, więc czujnik jakiś tam jest, tam w tej dostarczonej nie ma. No i co? No nie nada się i tyle. I co? I chyba będzie nowe to serwo. Powiem Wam, że ogólnie, ogólnie jakoś tak od, od samego początku sceptycznie byłem nastawiony do wymiany tego na używkę, z racji właśnie tutaj na dostępność i znaczy dostępność, dostęp do, do tej, do tej części. Jakby coś poszło nie tak, no to to będzie robota, no masa roboty bez, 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 bezsensownej, tak, żeby to tutaj pchać się w takie jakieś szemrane układy. No to jest jednak układ hamulcowy, jeden z najważniejszych, o ile nie najważniejszy w samochodzie, więc tak chyba będzie najłatwiej i najprościej, mimo że nie najtaniej. To pewnie i tak y, taniej niż gdyby było tanie i niedobre. Dobra, od środka chyba już wszystko, bo serwo już praktycznie dookoła widać. Widać też numery jego, teraz można by właśnie sobie porównać, bo za agregatem, no A T E to jasna rzecz, ale co to za numer właśnie i sprawdzić, jak to będzie z dostępnością tego, tego podzespołu. No i co, do środka chyba tam cztery śruby będzie od środka i powinno już to wyjechać na zewnątrz. Przewody dwa, tutaj mam jeszcze, ale, ale nie wiem, czy one wyjdą z pompą, czy nie. Powinny wyjść, bo to są dwa przewody, te, te górne po prawej stronie. Dobra, najwyżej je odkręcę, żeby nie pokrzywić czegoś, bo później będzie problem z montażem. Jak widzicie, serwo jest wytargane. Od środka wystarczy jeszcze cztery śruby odkręcić, rozpiąć klipsa w manipulatorze i wyłazi to jakoś. No i co? Szukamy nowego serwa, nie będziemy tutaj kombinować. Nowiutkie serwo na miejscu. No i w sumie chyba słuszna, jedyna słuszna decyzja. Powiem Wam, że ilość pracy, później odpowietrzanie całego układu hamulcowego i zakładanie starego serwa nie idzie w parze, to to się na pewno nie będzie opłacać w momencie, kiedy okazałoby się, że stare serwo po, nawet jeśli nie od razu, to po dwóch, trzech miesiącach, pół roku się rozszczelni i to nie ma najmniejszego sensu taka robota.
No a poza tym to układ hamulcowy, o czym już chyba wspominałem, to jeden z najważniejszych układów, który no, musi działać. Dobra, co tu jeszcze chciałem dodać? W sumie to nic. Została pompa A B S-u, agregat, odpowietrzyć układ hamulcowy, poskładać wszystkie te pierdoły, obudowy, akumulator, filtry, które wyciągałem. No i można będzie się cieszyć, mam nadzieję, już z jazdy. <clears throat> Serwo wymienione, wszystko działa, hamuje. Nawet nie trzeba było komputera używać, żeby odpowietrzyć. Zresztą nie wiem, czy tu w tym sterowniku już jest funkcja, którą można ewentualnie wysterować te zawory do odpowietrzenia, ale mniejsza z tym, bo poszło to. Niemniej jednak warto sprawdzić ten A B S na takim odcinku drogi, gdzie można zahamować, no, żeby wywołać reakcję, tak, żeby to zaczęło e, pulsować, bo w przypadku, kiedy nie odpowietrzy nam się tak jak trzeba, to potrafi auto ściągać albo zarzucać nim przy mocnym hamowaniu. Na spokojnie będzie ok, a przy takim pełnym wciśnięciu gdzieś w sytuacji awaryjnej potrafi to auto na boki przekręcać, gdzieś go ściągać. Ale hamuje to w miarę poczciwie. Klocki są nowe, więc też nie deptałem tak jakoś mocno. No i tyle. Taka naprawa Volkswagena Sharana.